Jo, siemanko, z tej strony Kacpereson dziewiętnaście i nagrywam e, filmik po roku, praktycznie prawie dwa lata już nic nie nagrywałem, więc e, wróciłem i co tu mamy za gierkę? Nie wiem, czy ją znacie, ale możliwe, że ktoś z was ją zna. E, to jest Granny, czyli jak taka babcia jakby, no. I będziemy, najpierw nagramy, znaczy nie na easy, będziemy grać na normal, ale zostawcie z tam, możecie tak zostawić, dajmy, powiedzmy, yy, dziesięć łapek, dziesięć łapek, tak, dziesięć łapek. Jak wtedy, kiedy się, yy, no, więc to co, zaczynamy, jeśli, jeśli ktoś nie zna tej gry, no to już ją pozna, tak ogólnie. Ogólnie mamy tutaj na pięć dni na ucieknięcie z, yy, jakby z tej, wiecie czego, nie? Z, te, z tego domu. pięć dni, ale że babcia słyszy wszystko i no gramy na normalu. Ja znam już tą gierkę. To jest najnowsza wersja. Jest najnowsza wersja, wiecie? Więc jak jeśli ktoś na starszy, na starej wersji grał, no to już to teraz zobaczy więcej. O nie. Skrzypią to podłogi. Niedobrze. Okej. Tu nic nie ma. Babcia tu nie idzie. Tam mamy część do shotguna, to dobrze. Dobra, poczekajcie, ja sobie tutaj tylko to... Us. Dobra. Car. Yy, nie będzie potrzebny. Raczej? Raczej nie będzie. Nie wiem, gdzie jest babcia zresztą. Yy, nie. A, ej, no w sumie nawet dobrze, że to tutaj stoi. Dobra. O, kod. Kolejna część do shotguna. I widzowie, jeśli nie dawa, a nie wiem, czy, ale jak ktoś nie zna tej gry, to jak będziecie w to grać, tak na przykład babcie, jak pójdziecie tu, to wa-, jak was zauważy, że wy tu jecie, to możecie na przykład tu się schować, nie? Więc y, to jest dobry też sposób. Y, padlock, no tak. No kod po prostu, tylko że jest babcia. A jut może w innym od... Aha. Czyli ona co? Ona jeszcze z piwnicy nie wyszła?
Kiedy ty, babciu, kiedy ty zamiar, zam, Granny, Granny, kiedy ty zamiar masz iść? Patrzcie, ona mnie widzi i ona wie, kiedy ja idę tam, a kiedy tu. Widzicie, to jest głupie, ale patrzcie, zrobię sobie tu. I sobie tam pójdzie teraz. A my w tym czasie pójdziemy odkluczyć tą kłódkę. Potem pobiegniemy tam. Zresztą może sobie obczajmy jeszcze e, samochodzik nasz. Patrzcie, jaka fura normalnie, nie? Kurde, jest szybsza od Lamborghini. Weapon key, dobra. To może byśmy mogli zrobić tak, że... Patrzcie, zrobimy teraz tak. Tak na szybko. Tutaj nic nie było. Playhouse key, dobra, dobra, zostaw te playhouse key. Pójdźmy pierw po weapon key. Yy... Na, ten, na, ten, na ten zderzak trzeba uważać, żeby... Hmm. Żeby nie spadł. Mam nadzieję, że szybko to przejdę, bo nie chcę, żeby też ten filmik za długo trwał, ale to właśnie... Ale ona tam jest, powinna teraz być, więc... Robię tak. Robię tak i czekamy na nią teraz. Mamy tą książkę, ale ona raczej nam nie będzie potrzebna. O, idzie, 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 idzie. Stała. Dawaj ją, no kurde. Dawaj to no. A ty, babciu, idź na minutkę. Ci nie będzie. Okej. Pierwszą rzecz mamy już. Okej. O Jezu, co jest? No dawaj to lepiej, a nie. Idziemy sobie teraz tu. To już sobie spadnie, niech spadnie. I widzę, nie wiem, może jutro będę nagrał, nagram, że gdzie przechodzę na harda. Yy, I w ogóle, nie? Przepraszam tu za powiadomienia. Babcia się nie zrespiła chyba, nie? Najgorsze jest to, że ona się w piwnicy jak zrespi, to ona mnie przestraszy. To jak ona się tu zrespi, to widzowie, ja się tak przestraszę, że nie zdajecie sobie z tego sprawy. Ja mam plan. Doskonały. Żeby... O, niepotrzebny to, to tak naprawdę tutaj. Bo nie, nie, nie robimy ending z samochodem, tylko robimy ending z drzwiami. Z drzwiami, widzowie, wiecie? Z drzwiami. O, idzie, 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 idzie. Stój. Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, bo yy, tak chciałam teraz zrobić, kurde, zapomniałem. Może weźmy... Właśnie, dobra, może kuchnię zobaczmy. Do kuchni pójdźmy, tylko że może babcia jak pójdzie z nami, co? Hmm. O kurde, jak ona szybka jest. Ona mi tu może walnąć, patrzcie. Nie walnęła mnie. Nice. To uciekamy wtedy jak najszybciej. W ogóle dzisiaj nagrywam Sylwester. Jeśli ktoś ogląda ten filmik i napiszcie w komentarzach, czy macie kupione fajerwerki, na stówę macie. Ale się tak po prostu zapytam. O, mamy, dobra, mamy wszystkie części. Mamy pokarm dla ptaka. Spe- specjalny klucz. Dobra, weźmy to. To Rich Handlu. Tam raczej nic nie będzie. Idziemy sobie tutaj. W ogóle wszędzie te skrzypiące podłogi są, to mnie trochę denerwuje, nie? O, a tu jak coś, to tutaj właśnie to playhouse jest potrzebne, nie? Ogólnie tak mówię, że, bo nie jestem pewny, czy wy na pewno wiecie, czy wy na pewno znacie tą grę, a ja właśnie próbuję was jakby tak to, no, nauczyć jakby, jak ktoś nie wie. Hmm, wiem, że bez sensu gadam, ale okej. <laughs> A tu coś będzie? Tu mamy jedynie paliwo. Dawaj z drzwi, kurde. Wow. Tylko żeby mnie nie widziała. Zobaczymy, co będzie tam, gdzie... Co my tu będziemy mieli? Młotek, dobra, to będzie... Musimy zrobić ten... Remote Control. Kolejna zębatka, super. Może zróbmy... Zróbmy może... Dobra, weźmy może już sobie to. Będziemy przynajmniej mieli z głowy. Że jak tu teraz babcia nie przyjdzie. No to będzie perfekcyjnie. Mm. Dobra, bo ja nie wiem, gdzie ona teraz jest. Hmm. Ona jest chyba gdzieś na, na, nie no, na zewnątrz już nie powinna tam być. Ona jest gdzieś... Ale na pewno jest gdzieś tam w pobliżu, więc... A czekaj, bo ja chcę teraz właśnie iść do kuchni. O. Wow. Kurde, ona szybka jest, co jest? Mamy tu klucz, no wiecie, to klucz do naszego spidera, czyli do pająka. Gdzie za nami idzie, więc się tu wolę ukryć gdzieś. Mam nadzieję, że ona mnie nie idzie teraz za mną.
Żeby to tu nie spadło. O, idzie, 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 idzie. Mhm, mhm. Dzień dobry. Widzisz mnie? No to dobrze się w sumie składa nawet. Jak tu przyjechałam, już mnie nie widzi. Coś tam mamy? Nie, ale sobie to przewrócimy, bo w sumie chcę sobie tu przejść. Teraz idziemy po Playhouse'ki. Serio? Musiałaś mnie widzieć. Musiała. Czemu by niby nie? Tylko że ja nie wiem, czy ja teraz to zdążę zrobić. Bo ona jest na normalu, to ona nie jest taka wolna. O nie. Ona tu idzie, jest bardzo szybka. O shit, idzie tu szybko. Bierz to. To tak samo bierz, dobra, bo babcia tu idzie, co my tu mamy? Master key, dziękujemy. Dziękować. Co? Wiem, że jak tam teraz wejdę, to nam zabije. Tak coś myślę. Patrzcie, patrzcie. Du, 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 du. Du, du. Oh shit. <laughs> Lada moment, co no, tak szybko. Hmm. Oh shit, man. Co jest? No to fantastycznie. Teraz musimy iść na dwór.
Dobra, bo my ja już to... Widzowie, chyba y, zrobię cięcie, jak będę już miał te, ten młotek, ok? Bo ja nie chcę, bo nie chcę, żeby ten filmik też za długo trwał, więc widzimy się praktycznie za chwilę. Dobra, widzowie, jestem, mam już młotek i widzowie ogólnie z shotgunem i też babci gonga zawaliłem, więc to dobrze. Mamy teraz minutę i trzydzieści sekund. A pewnie te trzydzieści sekund też nam coś da, nie? Widzowie. Czekaj tylko, czy... Dobra. Może nie wiem, tutaj... Ona nie, nie wiem, czy ona już... Ona się chyba... W ogóle coś, nie wiem. Ja zrobiłem ogólnie cięcie, bo na chwilę do toalety mu się poszłem. Yy, yy, no. I mi działał ciągle telefon, więc wiedziałem, że tak naprawdę teraz te, ten, co ten gonga i wywali z tego shotguna, to nic praktycznie nie dało. Co teraz te deski rozwalimy? Zostało nam, co nam jeszcze zostało? Zostało nam padlock key. Padlock key, wie, wiecie widzowie, padlock key. <laughs> Lol. Padlock key, czyli padlock. O. Pyk. Babcia tu teraz idzie, nie? Karki. Babcia tu teraz idzie. O, w dupę. No to zajebiście. No to perfekcyjnie. Dobra widzowie, zaczyna... Dobra widzowie, zaczynamy kolejny dzionek. Babcia już tu idzie, nie? Babcia, babcia już nerwy dostała, widzowie. Babcia już idzie. Babcia dobrze wie, gdzie ja idę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, nie widziała mnie chyba. Ona mnie chyba nie widziała. Co za typka. W, w ogóle jak młotek poleciał, ja... Ona mi widzowie za tym zabiła, a, pa, a tam jest młotek, jak poleciał. Dobra, jak ona przyjdzie, mam karki. Mam karki, karki, kar, karki. Dobra, przyjdź, nie gady, dobra. I nora. Idziemy, idziemy. Dobra, sprzedajmy jej gonga, okej? Spróbuję. Tak, by mi tak nie trafił, ale okej. Minutka mamy, minutę, mamy minutę, no to super. Melon. No to idziemy wtedy na dwór w takim razie. Tylko to szybko.
No, więc widzowie, jest kites, bo teraz mam nadzieję, że tam będzie, ale nie, widzowie, tam będzie świeca chyba. Tam będzie świeca, bo już to ma, tą mapę znam na pamięć. Na sto procent tu nie będzie e, padlock key, zobaczycie. Patrzcie, zobaczycie. Tadam! Świeca. Teraz idziemy po specjalny klucz. Bo pewnie u pająka to teraz jest. Oj, przepraszam, bo ktoś do mnie dzwoni. Przepraszam. Dobra. Babcia już chyba się zrespiła. Granny. Granny, a wy napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli. Znaczy, w sumie na pewno nagram. Nagram też Granny dwa, a potem Granny trzy, ok? Dawajcie. Okej, babcia tu przyjdzie. Babcia, Granny, Granny. Granny, no chodź, tu mi się nie chce. No, no, idziesz w końcu. Musimy iść po młotek, a... Dobra, ale przynajmniej gonga sprzedajmy, okej? Jest nabój, tu jest nabój. Piu, no i bym nawet nie trafił. Jest. Dobra. Idziemy jak najszybciej, jak najszybciej. Najszybciej jak mogę, kurde, ale to jeszcze jak. Dobra, yy, dobra, widzowie. W ogóle nie wiem, czy znacie takiego youtubera tutaj Dizowskiego i tutaj kiedyś, nie? Jak nagrywał o Extreme, to właśnie na tamtym tym, yy, ten, yy, gdzie ja idę. Yy, wtedy mu się zablokował młotek i nie mógł ten młotka wziąć. Bo mu się zablokował. Idziemy jak najszybciej tam. No, no szyna. Mam nadzieję, że zdążę. Dawaj tą metkę. Idziemy szybko, bo zaraz minuta minie. A jak babcia tu przyjdzie, to fantastycznie nie będzie. Nie ma nigdzie babci, bo babcia chyba jeszcze śpi. Dobry. Dobry. Dawaj mi ten padlock key, dziękuję. Nie wiem, czy babcia się nie zrespiła już przypadkiem, więc ja już wolę pohałasować. No. O, bierz to szybko, bo... Dobra, babciu. Ja uciekam. Jest. Widzowie, dobra, widzowie. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.